30 minut później.
O, hej Harry.
Hej, ziom! Jest tata w domu?
Nie, chwilę temu wyszedł do pracy. Wejdź, ja...
Delilah, czy on jeszcze tu jest?
Kto to był?
Nikt, daj mi sekundkę.
Witaj, Delilah. Upadłem.
Więc wstań, wariacie.
Obawiam się, że jestem zbyt leniwy. To ciężki przypadek.
Weź, Springtrap, to nie jest gra. Musisz się schować, zanim Harry cię zobaczy.
Ale chcę pokazać przed nim moją wspaniałość.
Springtrap, wstawaj, albo cię stąd wyniosę.
Cóż, jestem dwumetrowym robotem zrobionym z metalu. Chciałbym zobaczyć, jak próbujesz.
Ach, no dalej, Springtrap, jesteś strasznym palantem.
Próbuj dalej, a może mnie przesuniesz o kilka centymetrów.
Ach, dobra, ale nie będę ręczyć za Harry'ego. Kiedy Springtrap się na coś uprze, to nie można z nim wygrać. Czasem lepiej dać za wygraną, niż z nim walczyć, więc... Sądzę, że pozwolę ci się z nim spotkać.
Świetnie.
Zamknij się. Dobra. Otworzę te drzwi, zapoznam cię z Harrym i wszystko pójdzie świetnie i wtedy będziemy mogli pójść dalej.
No, to się nazywa pewność siebie.
<laughs> Hej, Harry, jest ktoś, z kim chciałabym cię poznać?
Okej. Kogo?
To Springtrap! <laughs>
Hej, to ja.
Delilah, dlaczego w twoim domu jest straszny koleś w stroju królika?
5 minut później.
Więc mówisz, że jesteś myślącym animatronikiem z małosławnej pizzerii, gdzie zamordowano kilkoro dzieci?
Właśnie tak.
Ha, chodzą pogłoski, że te roboty zostały opętane przez martwe dzieci. Jesteś martwym dzieckiem?
Harry, Springtrap nie lubi zbytnio takich pytań.
Delilah, ziom! Nie możesz mieszkać z robotycznym królikiem i oczekiwać, że nikt nie będzie pytał o różne rzeczy. Tak poza tym, jeżeli nie odpowiada na żadne pytania, myślę, że ukrywa coś złego. Nie powinniśmy mu ufać, Delilah.
Nie!
Springtrap?
No weź, dlaczego miałbym coś ukrywać? Dlaczego w ogóle interesuje cię moja przeszłość?
Springtrap!
Prawda, Delilah? Ufasz mi, co nie?
Ach, Springtrap, dłużej tego nie zniosę! Jeśli chcesz się tak zachowywać, to twoja wina. Ale ja i Harry nie będziemy tego tolerować. Nie chciałam zdenerwować tym Springtrapa. On nie jest takim słodziakiem, kiedy jest zły.
Co? Tylko mówiłem.
Po prostu bądź ostrożny. Nie chciałabym, żeby coś ci się stało.
Naprawdę? Czy on kiedyś cię skrzywdził? Zrobił to!
Spójrz, to zdarzyło się tylko raz i to była moja wina. Znaliśmy się parę tygodni i zadawałam za dużo pytań. Naprawdę chcę to wiedzieć. Jesteś opętany? Jakim cudem możesz żyć?
Delilah, przestań. Nie zmuszaj mnie, żebym się powtarzał.
Ach, no weź, powiedz! Powiedz mi to po prostu. To nie może być aż tak złe.
Delilah, miałem na myśli przestań, albo zostaniesz zraniona.
Co? Nie boję się ciebie, kolego. Boisz się, że dowiem się, kogo zabiłeś, albo...
Powiedziałem przestań! Nauczysz się mnie słuchać, rozumiesz?
Proszę, przestań! Zgniatasz mi rękę, proszę!
Posłuchasz się i zamkniesz się następnym razem.
Tak, tak, tylko mnie puść. Przepraszam. Przepraszam. Znaczy, to wszystko była moja wina. Naprawdę powinnam wtedy przestać. Wciskałam jego przyciski, to było złe i głupie z mojej strony. Poza tym wiele razy mnie przepraszał, więc...
Delilah, czy ty siebie słyszysz? Ziom, nie obchodzi mnie, jaka byłaś wkurzająca, ale nie miał prawa cię krzywdzić. Hej, wiesz co? Co sądzisz o tym, żeby przyjść do mnie i spędzić ze mną trochę czasu? Moglibyśmy pograć u mnie w pokoju, albo pojeździć na rowerach w parku. No wiesz, cokolwiek chcesz, ziom.
Serio?
Tak, oczywiście. Potrzebujesz trochę odpocząć od Springtrapa. Zresztą to nie może być normalne czy zdrowe, no wiesz. Dla dziewczyny by przyjaźnić się ze strasznym starym kostiumem królika. Znaczy, wiem, że jest twoim przyjacielem i w ogóle. Ale serio, powinnaś spotykać się z innymi dziećmi. Oczywiście, jeśli chcesz.
W sumie myślę, że masz rację, Harry. Bardzo, <laughs> bardzo bym chciała się spotykać z tobą więcej. Nawet jeśli oznacza to stratę czasu spędzonego ze Springtrapem, no będzie musiał się z tym pogodzić.
Nie.
Więc gry komputerowe. Jakie masz u siebie?
O, mam kilka strzelanek, które moglibyśmy pograć. Oczywiście, jeśli chcesz.
Brzmi bombowo.
O, witajcie! Czy już wychodzicie? Przyszedłem sprawdzić, czy wszystko okej. <laughs> Co za zbieg okoliczności. Gdzie idziecie?
Właśnie idziemy do Harry'ego grać na konsoli.
O, naprawdę? Dobrze. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Muszę porozmawiać z Harrym na moment, w samotności. Pójdziesz poczekać na zewnątrz, dobrze?
A okej, tylko nie rób żadnych problemów. Dobrze, Springtrap?
Nawet bym o tym nie pomyślał.
Teraz, kiedy już nie przeszkadza, czas, by dać ci lekcję.
Co masz na myśli?
Myślę, że powinieneś wiedzieć dokładnie, kim jestem i do czego byłem zdolny, zanim zrobisz coś głupszego od tego, co zrobiłeś teraz. Wiesz o morderstwach w pizzerii Frediego, co nie? Słyszałeś, jak te biedne dzieci zostały zabite i uwięzione w strojach animatroników?
Ty jesteś jednym z nich, prawda?
Nie, Harry. Jestem tym, który je zabił! I uwierz, nie przeszkadza mi zabicie następnego. Ale dzisiaj jest twój szczęśliwy dzień, a przynajmniej tak to wygląda. Delilah byłaby bardzo zdenerwowana na mnie, jeśli bym cię teraz zabił. Inaczej miałbym przyjemność skończenia z tobą właśnie w tym momencie. Ale pozwól mi, że coś ci powiem. Możesz się pożegnać z Delilą. Wszystko, czego ona potrzebuje i chce, to ja. Ona mnie uwielbia. Jesteśmy nierozłączni.
To naprawdę brzmi strasznie.
Więc teraz stąd wyjdziesz. Właśnie w tym momencie, ponieważ jeśli odważysz się do niej wrócić, zabiję cię. Nie myśl sobie, że to dla mnie problem.
O, nie boję się ciebie. Powiem Delilah, kim naprawdę jesteś.
Oj, nie robiłbym tego, gdybym był tobą. Poza tym nie uwierzę ci. Nie masz żadnego dowodu na to, że to powiedziałem.
O, naprawdę? Ponieważ właśnie nagrałem całą naszą rozmowę na telefonie.
Jeśli bym cię teraz zabił. Inaczej miałbym przyjemność skończenia z tobą właśnie w tym momencie.
Wow, zobacz na to. Niepodważalny dowód, że jej najlepszy przyjaciel jest seryjnym mordercą, który jest także straszydłem. Delilah znienawidzi cię na zawsze.
Dlaczego? Zapłacisz za to, ty mały!
O, poczekaj. Nawet bym nie próbował dotykać mnie lub mojego telefonu, kolego. Ziom! Będę krzyczeć tak głośno, że Delilah przybiegnie do pokoju i sąsiedzi zadzwonią po gliny. I jeżeli Delilah zobaczy mnie zranionego albo mój zniszczony telefon, będzie żądała wyjaśnień. I w tej sytuacji myślisz, że komu uwierzy?
Nawet nie waż się pokazywać jej tych nagrań.
Hej, nie martw się. Nie szukam problemów w przeciwieństwie do ciebie. Naprawdę. Wszystko, czego chcę, to to, żebyś nie skrzywdził Delilah. Jeżeli możesz nas zostawić i dowieść, że nie jesteś niebezpieczny, nie pokażę jej.
Nie skrzywdziłbym jej. Nigdy.
O, weź gościu. Bądźmy szczerzy ze sobą. Jesteś strasznym, starym, seryjnym mordercą. Oczywiście, że ją skrzywdzisz. Celowo lub nie. To tylko kwestia czasu.
Gotowa do wyjścia, Delilah?
Mhm.
Delilah, obiecaj mi, że wrócisz wkrótce, dobrze?
Obiecuję ci, ty ciołku. Nie masz się czym w ogóle przejmować. Zaufaj mi. Wrócę, zanim się obejrzysz. Nigdy nie opuściłabym cię w taki sposób na tak krótki czas. Wiem, jak bardzo nienawidzisz być sam.
O, nawet nie wiesz, jaka to ulga. Dziękuję, Delilah. Uważaj na siebie.
Będę, obiecuję.
W tej sytuacji myślisz, że komu uwierzysz?
Springtrap. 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 Myślałeś, że możesz uciec od tego, ach tak?
Odejdźcie. Nie jesteście prawdziwe. Znowu śnie. To nie może być prawdziwe.
Zabiłeś następne.
Co?
Zabiłeś ją, zabiłeś Delilę. A mówiłeś, że tak ją kochasz. Jak mogłeś?
O czym wy mówicie? Nie zabiłbym Delilah nigdy. Kocham ją bardziej niż cokolwiek kiedykolwiek kochałem. Nigdy nie pomyślałbym o tym.
Jeżeli to prawda, to dlaczego masz jej krew na rękach?
Co?
Spójrz na swoje ręce, Springtrap. Zabiłeś ją. Płakała, a ty i tak ją zabiłeś.
Tak, oczywiście. Potrzebujesz trochę odpocząć od Springtrapa. I sorry, ogłuchłeś w tym momencie pewnie.